No, siemanko kochani, dzisiaj na prośbę paru kolegów zrobimy sobie zestaw spławikowy zwany przystawką. Kochani, najpierw może parę słów. To jest technika do łowienia, no, praktycznie z gruntu. Z gruntu, najlepiej na rzekach, no bo na przykład na jeziorach, no to raczej to nie ma racji bytu, bo wystarczy odpowiedni, ustawienie odpowiedniego gruntu i ta przynęta tak samo będzie leżała nam na dnie jak gdzie indziej, a, ale już w rzece, gdzie jest nurt, no to żeby utrzymać ją w określonym miejscu, no to przyzna, przydaje się ta technika. Na wielu rzekach łowi się głównie tą techniką, czyli tak zwana przystawka, czyli przeciążony zestaw, przegruntowany i przeciążony zestaw. Zaraz pokażę, jak go zmontować. Jest to technika do obławiania na przykład jak jest w rzekach, te spady głębsze i tak dalej, żeby utrzymać przynętę, ogólnie do łowienia ryb przydennych, czyli nawet tych większych rybek, kochani. Także tak, jest to bardzo skuteczna yy, technika w wielu, wielu różnych miejscach. Widziałem na Wiśle tak łowią, widziałem tam kolega, wiem, że łowi tak, tak na Odrze, nawet na rzece Elbląg łowiono przystawkami, widziałem, jak robią przystawkę z tego względu, że czasami jest bardzo silny nurt, więc ustawiają sobie dokładnie w danym miejscu i, i łowią, i całkiem nieźle. Także pokażę, kochani, jak zmontować taki zestaw, bo jest to, jest to dość prosty zestaw. Także myślę, że nie będzie miał, nie będzie problemu. Jest tego dość dużo, nie, nie, niemniej jednak na prośbę <laughs> wielu kolegów zrobimy to i u nas na kanale. Niedługo zresztą zaczną się też jeszcze spławikowanie, federowanie. Na razie jeszcze polatam za szczupakami, także... A potem okonie, <laughs> jak zwykle. Dobra, to się weźmiemy teraz do roboty. Ja ustawię tylko kamerkę, żebyście lepiej widzieli i będziemy działać. No dobra, co nam będzie potrzebne, kochani? Oczywiście żyłeczka, oczywiście spławik, bo to jest zestaw spławikowy, ciężarki, taki przelotowy ciężarek. Kochani, jeszcze potem powiem, a jak będę go montował, to powiem jeszcze parę słów o nim. Stopery i przypon. Już mam taki przygotowany, miałem gotowy przyponik na, na haku ósemce, akurat tak jakby chciał jakiegoś robala, rosówkę założyć i tak dalej. No i dobra, kochani, zaczniemy montaż. Pierwszy sobie założymy spławik. Zakładamy sobie ładnie spławiczek. I wybaczcie, kochani, bo niestety, ale mój wzrok to już nie jest taki, jakiego bym sobie życzył.
Ojej, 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 ojej. Dosłownie. O, nie, nie przeszedł. Dobra, idzie. Mamy go. To jest, kochani, spławik cztery gramy. No jest tylko do celów demonstracyjnych w tej chwili, także o, teraz sobie go założymy. O, i mamy. Następnie, jak zwykle przy zestawie spławikowym, trzeba sobie go obciążyć, prawda? To jest spławik cztery gramy, więc ja założę na niego trzy śruciny jednogramowe, czyli dam obciążenie trzech gramów. Oczywiście dobór spławika, no to już pozostawiam Wam, bo to wszystko w zależności na jakich wodach, jaki mocny nurt, gdzie łowicie, no jak Wam warunki tam pozwalają. Ściśniemy to lekko. O, tu weźmiemy sobie lekko, capniemy. Jeden. Tu nie będę mocno ściskał, bo to jest tylko do tego, żebyście wiedzieli, jak to zrobić. O, jeden, drugi i trzeci. Oj, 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 dobra. Wybaczcie mi, kochani, ale ja naprawdę, no, mimo tego, że okulary zmieniłem, mam te, w tej chwili do czytania, to i tak nie za bardzo. Dobra, kochani. Czyli mamy tutaj zestaw, już jest obciążony, czterogramowy. Następnie to jest ołów przelotowy, tak zwana przez wielu nazywana łezka. To jest specjalnie właśnie tego typu ołowie są robione do, do tego typu techniki, także nie ma żadnego problemu, w każdym wędkarskim sklepie one są. I założymy sobie go na żyłeczkę. Założymy sobie go ładnie na żyłeczkę, kochani. O. I tu mamy taki latający, o, przeciążony. To jest to, to jest to, co będzie trzymało nam przynętę przy dnie. Następnie w celu zabezpieczenia węzła, żeby on nam gdzieś tam nie przelatywał i tak dalej, założymy sobie na, na to stoper. O, założymy sobie stopera. Już jest. Czyli ciężarek ten będzie nam, stoper będzie blokował i zarazem chronił węzeł, prawda? Żeby to gdzieś dalej nam nie poleciało. Robimy pętelkę. Ops. Jest pętelka, kochani. To ją obetniemy, żeby nam nic, nie, nic zbytecznego nam tutaj nie sterczało. Hops. Gotowe. Następnie, kochani, tu mamy przypon, pętelka, czyli pętla w pętlę i zakładamy sobie przyponik. Przeciągniemy sobie go przez pętlę, o, i mamy zawiązane. Następnie do węzła przyciągniemy stoper i tutaj mamy, tak jak widzicie, przy stoperze ciężarek nam wszystko trzyma i mamy gotowy zestaw. Oczywiście w tej chwili to jest nie ustawione ani grunt, ani nic, to jest tylko w celach, jak to, że tak powiem, edukacyjnych, żebyście wiedzieli dokładnie. Dobra, teraz przełożę może kamerkę i voilà, mamy gotowy zestaw, kochani. Spławik, obciążniki i przelotowy ciężarek, który lata. Następnie jest stoper i przypon. No ja tutaj mam, zastosowałem przypon około trzydziestu centymetrów. Ja tak z reguły dawałem, jak łowiłem na Wiśle, czy tam yy, na rzece Elbląg, mi w zupełności wystarczało, dłuższych nie dawałem, chociaż znam kolegów, którzy dają dłuższe, naprawdę to już kwestia jest tego, gdzie łowicie, jak łowicie, co lepiej działa. Do tego, że tego typu rzeczy to ja nie mogę Wam podać gotowego przepisu. W każdym razie tak się robi. Na rzekach z nurtem jest to bardzo dobry sposób. No do tego kijaszek, kochani, można to zrobić, zastąpić ten spławik, na przykład można zrobić przelotowy. I na przykład wędka już trzy sześćdziesiąt, bo to jest z reguły do obławiania brzegów, nie daleko w nurcie, tylko linii brzegowych, właśnie spadów jakichś tam, no, na kanałach nawet płynących i tak dalej, w rzekach linii brzegowej, do bolonki sześciometrowej, tam pięć, cztery i pół, pięć, sześć metrów, a grunt to już w zależności, jeżeli Wam wystarczy normalnie kija na ustawienie gruntu, na jakim łowicie, to normalnie stały spławik, a można zrobić spławik przelotowy, jeżeli jest troszeczkę głębiej, nawet przy brzegu i tak dalej, a kij krótki. Zresztą do tego typu raczej się nie stosuje długich kijów, chociaż widziałem, że też stosują, bo w wędkarstwie nie ma tak, że wszystko musi być hura, na i już pewne. Z reguły, no, nawet widziałem, jak batem się tak, tak łowiło. Lżejszy ciężarek na, na lekkim nurcie, zestaw przegruntowany z ołowiem przelotowym. Oczywiście pytacie pewnie, jaki ciężarek ołowiu, kochani, tam musicie sobie do, dopasować głównie do nurtu wody, żeby wam całkowicie do dna, do brzegu tego nie wywiódł. No ale jeżeli łowicie na, niedługi, na niedługim dystansie, macie blaty, różnego rodzaju blaty, spadki i tak dalej, to w zupełności wystarczą krótkie, krótkie kije. Tu zastosowałem żyłeczkę zero osiemnaście, ale to taka żyłeczka spinningowa, po prostu to, co miałem pod ręką w tej chwili w celach edukacyjnych, także myślę, że to, myślę, że to wystarczy, to nie ma co za dużo deliberować, czyli po prostu spławik, przeciąż, obciążnik. A, no i co, warto te trzy ciężarki, o których ja tutaj, które wam pokazałem, na przykład te trzy śruciny, to rozciągnąć je lekko po żyłce, żeby nie w jednym miejscu, tylko rozciągnąć je lekko na żyłce, wtedy zmniejszy się ten balon, który będzie wytwarzał wam nurt. Zawsze będzie troszeczkę mniejszy, te brania będą pewniejsze, będzie lepiej widać i tak dalej. No i to byłoby wszystko, kochani. Cała filozofia z przystawką, nie jest to jakaś specjalnie skomplikowana technika, jest to dość prosta, aczkolwiek bardzo często skuteczna i właśnie dedykowana rybkom, które żerują przy dnie, czyli często tym większym rybkom. Dobra, kochani, niedługo wrócimy do szczupaków, jeszcze wam zrobię filmik o szczupakach. No jeszcze się wybieram na szczupaki, no ale potem jeszcze na jakieś spławiki, na feder pojadę, na pewno będą jakieś fajne filmiki. Jakby co, to pozdrawiam, dziękuję kolegom za wsparcie. Pozdrawiam was, niech moc będzie z wami, kochani. I do następnego.